Witam. W dzisiejszym odcinku słowiańskie zaświaty, czyli jak nasi przodkowie wyobrażali sobie życie po śmierci. Przede wszystkim Słowianie nie wierzyli w coś takiego jak niebo i piekło, jak u chrześcijan, że za dobre czyny idziesz do nieba, za złe idziesz do piekła. Nie. Słowianie wierzyli w istnienie nieśmiertelnej duszy, utożsamianej jako oddech lub skrzydlate zwierzę, na przykład ptaki lub owady. Dlatego też w naszym języku pozostał nam zwrot wyzionąć ducha i te wszystkie koneksje z dusza to jest jakaś ulotna część, jakiś niewidzialny oddech, tchnienie. Wydać ostatnie tchnienie, czyli właśnie wyzionąć ducha, to właśnie pozostałości naszych słowiańskich wierzeń. Według Słowian dusza składała się z dwóch elementów. Jeden znajdował się w głowie i była to myśl, jaźń, utożsamiana z charakterem, osobowością człowieka, oraz druga znajdowała się w brzuchu bądź w sercu, odpowiadała za siłę życiową. Każda część duszy po śmierci udawała się w inne miejsce przeznaczenia, Nawi bądź wyraju. Jak już mówiłem, nie były to odpowiedniki nieba i piekła, tylko specjalne miejsca dla specjalnych części duszy. Jaźń, czyli człowiek, nasza osoba po śmierci, czyli dusza z głowy, jak wierzono, udawała się w podróż do Nawi, która znajdowała się u korzeni kosmicznego drzewa. Żeby tam się dostać, dusza musiała przepłynąć rzekę śmierci, tak jak w mitologii greckiej. Gdy dusza przepłynęła już rzekę śmierci, stawała przed wrotami do Nawi, których strażnikiem był żmij. Żmij, czyli taki skrzydlaty gad, bądź też Bóg Weles potrafił się zmieniać w żmija, pilnował, żeby dusze z Nawi nie błąkały się gdzieś po kosmicznym drzewie, czyli po świecie, nie wróciły do świata na przykład. Pradawni Słowianie przedstawiali Nawie jako wiecznie zielone łąki, których opiekunem był Bóg Weles, bydlęcy Bóg, siedzący na złotym tronie pośrodku wszechłąki, w ręku trzymając miecz. I tam dusza, jaźń człowieka na wieki wieków zostawała i cieszyła się na tych wiecznie zielonych polach Nawi. Z kolei część duszy, gnieżdżąca się w sercu, utożsamiana była z siłami życiowymi człowieka. Gdy człowiek umierał, ona wylatywała z ciała człowieka w postaci jakiegoś właśnie ducha, w postaci skrzydlatej, skrzydlatego jakiegoś tworu, owada, ptaka. I dusza w tej postaci udawała się w podróż do wyraju. Żeby tam się dostać, dusza płynęła, podążała drogą mleczną. Już się dostawała do wyraju w postaci tego ptaka bądź ducha. Nie musiała zostawać tam, tak jak w Nawi, że pierwiastek duszy zostawał w tej Nawi już na zawsze. Nie. W wyraju dusza po pewnym czasie mogła przylecieć znowu na ziemię w innej postaci. Jakby zagnieździć się w nowym ciele.
Wierzono, że może zostać ona przyniesiona przez ptaki. I stąd właśnie możliwe, że wzięło się nasze te wierzenia, że bociany przynoszą dzieci. Właśnie w okresie letnim mogły to być bociany, a w okresie zimowym wierzono, że były to kruki bądź wrony. Ale jeżeli dusza zostawała w wyraju, mieszkała sobie właśnie razem z ptakami, które były głównymi mieszkańcami wyraju. Słowianie wierzyli, że na okres zimy ptaki lecą do wyraju, gdzie spędzają one tam zimę, mogą właśnie zabierać duszę z powrotem na ziemię, do nowego ciała. Oprócz ptaków i zmarłych dusz, do wyraju mogły się dostać też osoby porwane przez tęczę. Gdy taka osoba została porwana przez tęczę, no niestety zatracała swoje człowieczeństwo i stawała się płatewnikiem, czyli demonem chroniącym przed suszą. Słowianie wierzyli, że tak jak w mitologii greckiej mamy, że bogowie żywili się nektarem, tak w mitologii słowiańskiej w wyraju dusze i ptaki spożywały chleb ze sporyszu, czyli silnie trującej substancji. Co w przypadku, gdy człowiek popełnił straszne zbrodnie lub był przywiązany w jakiś sposób do ziemi, do swojego życia materialnego. W wierzeniach Słowian, jak już mówiłem, nie istniało piekło, więc dusza po śmierci pokutowała, przebywając na ziemi w postaci upiora lub innego demona. Upiorem stawały się najczęściej osoby, które popełniły jakąś zbrodnię, mordercy, samobójcy, bądź też osoby, które pozostały niepochowane lub pozostały źle pochowane. Wtedy stawały się one wampirami, czyli wąpierzami naszymi słowiańskimi, strzygami, strzygoniami i innymi demonami. Bądź też osoby, które nie miały na przykład czegoś tutaj na ziemi dokończonego lub po prostu nienawidziły swojej rodziny. Wtedy wierzono, że stawały się wąpierzami i wysysały energię życiową ze swoich rodzin bądź dalszych osób z grupy. O, jeżeli ktoś chce posłuchać o wąpierzach, to zapraszam do wcześniejszych odcinków. A to już na dzisiaj koniec. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania kanału. No i cześć.